Pisownia angielska potrafi zbić z tropu nawet samych Anglików. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego po angielsku słowa zapisujemy inaczej niż je wymawiamy, w tym nagraniu poznasz na to odpowiedź. A jest to historia pełna zaskakujących zwrotów akcji, niespodziewanych wydarzeń, ale też jest w niej szczypta szaleństwa. Witam Ciebie na jednym z najbardziej pomocnych w nauce języka kanałów. Ja jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a tutaj dzielę się wiedzą, dzięki której nowych języków uczę się w ciągu miesięcy i dzięki której osoby, które nie wierzyły, że są w stanie nauczyć się języka, dziś mówią w językach obcych, podróżują, pracują i rozwijają się międzynarodowo. Nowe nagrania pojawiają się tutaj od dwóch do siedmiu razy w tygodniu, dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Tymczasem wróćmy do odpowiedzi na pytanie, skąd wzięła się tak duża rozbieżność między wymową i pisownią po angielsku. A żeby poznać odpowiedź, musimy cofnąć się do szóstego wieku, kiedy na Wyspy Brytyjskie przybywają pierwsi misjonarze chrześcijańscy i zaczynają zapisywać język, który na tych wyspach słyszą, za pomocą alfabetu rzymskiego. Alfabet rzymski to jest ten sam alfabet, który używamy w języku polskim. Trzeba przyznać, że ci misjonarze bardzo wiernie odzwierciedlają wymowę za pomocą pisma. I tak na przykład słowo know, czyli wiedzieć, wymawiane ówcześnie jako know, zapisują przy pomocy liter k i n na przykład. Wpadli oni też na pomysł, jak zapisać dźwięki, na które nie było liter w alfabecie rzymskim. I tak na przykład takie dźwięki jak th i the, które mamy w słowach think i this, zaczęli zapisywać za pomocą literek t, h. Sytuacja z pisownią angielską zaczęła zmieniać się po tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku, kiedy Wyspy Brytyjskie zostały podbite przez francuskojęzycznych Normanów. Normanowie nie tylko mówili po francusku, ale też po francusku pisali. A ponieważ zaczęli tworzyć prawo, zaczęli też zapisywać język angielski, ale na modłę francuską. W związku z tym słowo quen, które zapisywało się przez literkę c i w, c się wymawiało jak k, a w jak ły, więc praktycznie dosłownie quen, oni zaczęli zapisywać za pomocą literek Q, U i dwóch E. I dlatego współczesne słowo queen zapisujemy właśnie w taki sposób, czyli po francusku.
Trzeba pamiętać, że tamte czasy to był jeszcze dziki zachód, jeżeli chodzi o pisownię. W różnych regionach Wielkiej Brytanii mówiło się nieco inaczej, były nieco inne dialekty i lokalni skrybowie nie tylko musieli zapisywać słowa zgodnie z lokalnymi dialektami, ale też robili po prostu jak potrafili. Tak więc z tamtych czasów pochodzi ponad sześćdziesiąt różnych sposobów zapisu słowa night. I taką właśnie sytuację w piętnastym wieku zastał przedsiębiorca William Caxton, który postanowił wprowadzić na Wyspy Brytyjskie prasę drukarską i zacząć wydawać książki. Do pomocy zatrudnił flamandzkich drukarzy, którzy o ile byli dobrymi drukarzami, to po angielsku do końca pisać nie potrafili. I kiedy przygotowywali druki, przygotowywali je trochę na modłę flamandzką, czyli tak jakby pisali po flamandzku. I to właśnie oni dodali między, między innymi literkę h w słowie ghost, literkę, której nigdy się nie wymawiało, ale po prostu tak się pisało po flamandzku. Czasami te zmiany się przyjmowały, a czasami się nie przyjmowały na stałe w pisowni, bo ci flamandzcy drukarze dodali na przykład h też w słowie goose, czyli gęś, ale współcześnie piszemy to słowo bez tej literki h. Trzeba przyznać Williamowi Caxtonowi, że zrobił naprawdę kawał dobrej roboty, bo mimo wszystko to, jak on zapisywał słowa, było ciągle jeszcze dość wiernym odzwierciedleniem tego, jak te słowa się wymawiało. Jednak na początku piętnastego wieku zaczęło się dziać coś w języku angielskim, czego nikt nie mógł się spodziewać. Nastąpiła wtedy tak zwana wielka przesuwka samogłoskowa, którą po angielsku nazywamy The Great Vowel Shift, a w której chodziło po prostu o to, że Anglicy z czasem zaczęli wymawiać słowa nieco inaczej. I tak na przykład słowo time z biegiem trzystu lat zaczęli wymawiać jako time. Słowo make z czasem zaczęto wymawiać jako make. I teraz zauważ, że kiedyś te słowa pisało się niemal dosłownie, ale jednak zmiana wymowy i brak zmiany w sposobie pisowni sprawił, że teraz mamy tą rozbieżność. Jest to też powodem tego, że czytane współcześnie dzieła Szekspira prawie się nie rymują. Jak Szekspir je pisał, była inna wymowa i one wtedy się rymowały, ale wymowa się zmieniła, więc rymy przestały istnieć. Oliwy do ognia dodały reformy pisowni w szesnastym wieku. Były to czasy, kiedy władza królewska się wzmacniała, nastąpiła też potrzeba unifikacji prawa, pisowni i różnych obszarów państwa. Król stworzył więc Radę Języka Angielskiego, która wpadała czasem na lepsze, a czasami niestety na gorsze pomysły. Jednym z pomysłów Rady było to, żeby pokazywać w pisowni etymologię, czyli pochodzenie każdego słowa. I z tego właśnie powodu w takich słowach jak doubt albo debt mamy literki b, których nigdy nie wymawiało się w języku angielskim i nie wymawia do tej pory, ale Rada stwierdziła, że debt pochodzi od łacińskiego debitum, co swoją drogą nie jest poprawną etymologią, bo to słowo pochodzi od francuskiego słowa, w którym nie ma by. W każdym razie, ponieważ znaleziono taką etymologię, zaczęto dodawać do pisowni literkę b. Identyczną sytuację mamy w słowie subtle, które pochodzi od łacińskiego subtilis. I tak właśnie wyglądała sytuacja do osiemnastego wieku, kiedy to za pisownię zabrali się pierwsi wydawcy słowników. A ponieważ pracowali zupełnie niezależnie od siebie, jedni w Stanach Zjednoczonych, drudzy na Wyspach Brytyjskich, to każdy poszedł w nieco inną stronę. I Amerykanie poszli bardziej w kierunku odzwierciedlenia wymowy. Natomiast Brytyjczycy poszli bardziej w kierunku pisowni francuskiej. I dlatego właśnie na przykład słowo color po amerykańsku zapisuje się jako color, a po brytyjsku zapisuje się jako colour. Słowo realize, w którym słyszymy wyraźne z na końcu, po amerykańsku zapisuje się z literką z, natomiast po brytyjsku zapisuje się z literką s, ponieważ jest tak w języku francuskim, to znaczy po francusku s czytamy jak z. I jeszcze jeden przykład, słowo program zapisuje się po amerykańsku po prostu program, a po brytyjsku zapisuje się programme. Stąd mamy właśnie rozróżnienie między pisownią amerykańską i brytyjską. W dzisiejszych czasach jesteśmy świadkami kolejnej rewolucji spowodowanej przez telefony komórkowe. Ludzie zaczynają pisać skrótami albo w uproszczony sposób, bo po prostu jest łatwiej zrobić to na ekranie telefonu. I tak na przykład słowo cause coraz częściej w es em esach zapisuje się za pomocą literek C, U, Z. I możemy się spodziewać, że jeżeli taki sposób pisowni stanie się powszechny, zostanie w końcu uznany i zaakceptowany.
Tak właśnie wyglądała ewolucja języka angielskiego. Mam nadzieję, że to nagranie Ci się podobało. Jeżeli masz jakieś przemyślenia lub pytania, zostaw je w komentarzach, bo dzięki Twoim komentarzom wiem lepiej, na jakie tematy robić nagrania tak, żeby jak najlepiej pomóc Ci nauczyć się języka obcego. Mamy też konkurs y, dla osób, które zostawią najciekawsze komentarze. Y, Będziemy losowali raz w tygodniu y, koszulki z motywującym albo zabawnym cytatem dotyczącym nauki języka. Komentarze wybieramy na zasadzie, czy były wartościowe, a także ile dostały lajków i ile było komentarzy pod komentarzem. Jeżeli interesuje Ciebie szybka nauka języka, zachęcam Cię też do odwiedzenia mojego bloga kod poligloty kropka p l i do zasubskrybowania tam, bo dzięki temu zaczniesz dostawać bezpośrednio na swoją skrzynkę mailową moje najlepsze wskazówki dotyczące szybkiej nauki języków obcych. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.